Cześć ludziska, witam was serdecznie, znowu, znowu wracamy do G T A trzy, z tej strony Penetrator. Tym razem e, można powiedzieć, że odcinek powstał dzięki jednemu z widzów o niku Niu G M D albo Niu G M D, jak to tam czytał, to już nie wiem. I tutaj na dole się teraz pojawia właśnie jego propozycja, e, screen z jego powiedzmy propozycją e, na temat zgniatarki. Powiem wam szczerze, że zaciekawiło mnie to, bo sam y, nigdy jakoś nie, nie, nie wiedziałem tego, przyznaję się szczerze, że nie wiedziałem, że y, jakichś samochodów do zgniatarki nie można wrzucać. Y, I to powiedzmy było jednym takim z czynników, dlatego, te, dlaczego ten krótki odcinek y, chciałem y, stworzyć. I tak więc przedstawiam wam taki krótki materiał na temat właśnie zgniatarki w Harwood. Jak tutaj widzicie, już na samym wjeździe czeka na nas ciekawostka w postaci e, nazwy, czyli dopisanego hardwood, hardwood, czyli jakieś twarde drewno, co można oczywiście, jak to Rockstar, tłumaczyć jakieś powiedzmy odniesienie do penisa oczywiście i junkyard, skreślone art i, i art, czyli junkie zostaje junk, junkie, czyli ćpun. Proszę Państwa, i tutaj właśnie sprowadziłem sobie pierwszy pojazd, którego, jak się okazuje, no to akurat nie jest zaskoczenie jakieś, którego nie można, o, dźwig nie jest w stanie podnieść tego pojazdu. Tak, jest to pierwszy pojazd, którego właśnie dźwig nie bierze na klatę i olewa go, przez co, <clears throat> przez co powiedzmy nie możemy zarobić grubych, tych grubych pieniędzy, które e, jakby gra nam oferuje za jakiś pojazd. Również niedaleko szukać mamy kolejny pojazd. I powiedzmy szczerze, e, no dlaczego tego akurat do tej zgniatarki nie możemy zmieścić, no to, to już jest trochę dziwne, bo na długość mniej więcej wchodzi, no tam nie wiem, czy tam, no powiedzmy, że mniej więcej wchodzi, natomiast spójrzcie, o, i znowu ta sama, ta sama bajka, również pojazd yy, nie może zostać yy, wrzucony. Druga sprawa, yy, wynagrodzenie. No wynagrodzenie jest bardzo, bardzo mm, dziwną sprawą, bardzo dziwną, ponieważ wiecie, no tak na chłopski rozum, yy, pieniędzy, tyle ile pieniędzy dostajemy za dany pojazd jest uzależnione od jego stanu. I tutaj testowałem na przykład, yy, testowałem sobie przykładowo na tym ponym, który mamy po lewej stronie, bo na, yy, właśnie na terenie tego, tej zgniatarki, tego Harwood, yy, właśnie znajduje się pony i powiem wam szczerze tak, za nówkę tutaj teraz takie świeże, świeże liczby sprawdzone przed chwilą, sześćdziesiąt trzy dolary dostajemy za nówkę, za nic kompletnie nieruszony pojazd, natomiast już troszeczkę go poobijałem i już były tylko czterdzieści trzy, czyli kwota jest uzależniona praktycznie od jego stanu, co jest bardzo, bardzo dziwne. Ja rozumiem gdzieś na skupie jakimś, wiecie, w salonie czy gdzieś, no to się rozumie, ale natomiast no tutaj Yy, I teraz kwoty jeszcze, tu już mówię takie kwoty powiedzmy głównie pojazdów nieruszonych, bo sobie je pościągałem z ulicy. Jeszcze na przykład też nie wchodzi do, do zgniatarki coach, czyli autobus ten taki, który stoi właśnie tam koło portu. Ten sta-, tego starszego busa nie sprawdzałem, ale jeżeli coach nie wchodzi, to pewnie ten starszy bus również. I co jest najdziwniejsze, flatbed wchodzi. Wyobraźcie sobie, że nie wchodzi tutaj y, wóz strażacki, ale flatbed wchodzi, a flatbed praktycznie tak troszeczkę mi się wydaje, że jest krótszy od wozu strażackiego, tak więc jakoś nie ma takiej reguły, które wchodzą, które nie wchodzą. I tak może parę jeszcze słów na temat y, kwot, jakie dostajemy. No, chyba najwięcej udało mi się dostać właśnie za Cheetaha. Za nówkę Cheetaha, czyli sto dwadzieścia pięć dolarów. E, Banshee to było sto piętnaście, tam może za Infernusa i wiecie, za te inne pojazdy dostało się więcej. No i inne to już jest taka średnia między pięćdziesiąt a osiemdziesiąt. Radiowóz powiedzmy na przykład siedemdziesiąt pięć, taksówka zwykła sześćdziesiąt pięć, Kabi, ta, ta, ta taka starsza taksówka czterdzieści pięć, co mnie bardzo zdziwiło. E, gdzie ja ten miałem? Pony, pony mówiłem. Bardzo mnie zdziwił Borg nine, no, czterdzieści pięć dolarów tylko za taką wypasioną taksówkę. Line Runnera również y, zgniatarka bierze, czyli ten, te, tą ciężarówkę bez naczepy i sześćdziesiąt dwa dolary za nią dostaliśmy. I to tam oczywiście e, chyba Line Runner troszeczkę uderzyłem, tak więc może byśmy dostali sześćdziesiąt pięć. Y, I w sumie, tak jak jest mówię, wie-, większość samochodów oczywiście wchodzi, natomiast jest, jest parę modeli, o których wspomniałem, których nie możemy tutaj sprzedać. Tak więc jakby ktoś chciał na przykład sobie zarobić kupę kasy na samej zgniatarce już na początku gry, wystarczy na przykład, że wprowadzicie sto tysięcy, sto tysięcy Banshee i będziecie mieli grubo ponad milion dolarów. Przyznacie, że interesująca, bardzo interesująca oferta. Tu jeszcze mamy taki znak zapytania informujący o, o zgniatarce. I wiecie co jeszcze? Jedna dodatkowa ciekawa rzecz, która mnie tutaj zainteresowała, bo wiecie, wszedłem sobie na Wikipedię, znaczy na G T A Fandom Wiki i po prostu takie tam macie ogólnie informacje o tym właśnie, o tym, o tej zgniatarce i tutaj ogólnie o Harwood. No to, że Pony tutaj stoi jako samochód powiedzmy legitny, to jest ok. Ale jest tutaj broń, której nigdy w życiu nie wiedziałem, że jest. To, to mnie zaciekawiło, że jest tutaj Uzi. Znam wszystkie bronie w, Libe-, w Portland. Każda wiem, gdzie jest, to mniej więcej potrafię z pamięci, ale patrzcie, Uzi, że jest tutaj Uzi, to jest naprawdę no, ciekawa rzecz dla mnie. Yy, zawsze, zawsze, zawsze lubię takich powiedzmy smaczki. Yy, Takie smaczki poznawać, dowiadywać się o nich. Tak więc jeszcze raz dzięki NijuGMD za, za rzucenie tego tematu, bo powiem szczerze, że zawsze to troszeczkę, wiecie, parę informacji do głowy wpada. Jeszcze też oczywiście, jeżeli wrzucam jakiś samochód na przykład z dziwką czy z kimś, oczywiście on idzie razem z nią do zgniatarki, ta osoba jest zgniatana. Warto jeszcze powiedzieć, że wykorzystujemy też zgniatarkę właśnie przy okazji misji Dead Skunk in the Trunk, czyli ten, ten martwy trup w mananie z tyłu w bagażniku. Zresztą samochód mam w garażu, tak więc warto, warto go sobie zachować przy okazji tej misji. I The Crook, czyli misja tam złodziej, tak ona się po polsku chyba nazywała, czyli misja od Martego Chunksa, dodatkowa misja, w której tam chyba, e, kto był ten, jak on miał? Bank Manager, tak właśnie, Bank Managera w Pere, e, Perenialu, w Perenialu wrzucamy właśnie tutaj też. I chyba to tyle co na ten temat. Tak więc jeżeli macie jeszcze jakieś fajne pomysły, mówię, tylko proszę oddzielcie sekrety ciekawostki, czyli na przykład rzeczy typu Ghost Town, rzeczy typu kody. To będziemy robić w sekretach ciekawostkach. Jak tutaj takie pokazać rzeczy, które są legitne, a których nie każdy może widzieć. Ja uważam się, że naprawdę bardzo dużo wiem o G T A trzy, może nie aż tak mega, mega, jeżeli chodzi o fabułę, o postacie dokładnie, ale jeżeli chodzi o mechanikę świata, no dużo, dużo razy przeszedłem tą grę i na sto procent i ten, ale na przykład chociażby taki detal, że mówię, że nie wiedziałem o tym, że można jakieś samochody y, nie wrzucić do zgniatarki, co jest dla mnie takim ciekawym. Tak więc zapraszam do składania jakichś propozycji, <laughs> propozycji nie do odrzucenia pod tym odcinkiem. I tak jak mówię, jeżeli jakieś macie sekrety, ciekawostki, wyślijcie mi to na maila. Ja będę niedługo też tą serię nagrywał, za jakiś czas w sumie jeszcze, bo jeszcze najpierw Mafia. E, tak więc to zostanie tam wykorzystane. Jeżeli ktoś mi podeśle coś, czego na przykład w necie nie znalazłem, czy po prostu nie miałem, bo mam swoją bazę jakichś sekretów. Oczywiście tak jak ten odcinek nagram i to mówię, to, to, to nie szukajcie za daleko, jeżeli chodzi o te sto dziesięć procent, bo to jest taki odcinek, można powiedzieć, na sto dziesięć procent, w którym pokazuję coś, co jest do wzięcia, ale nie każdy, z wzięcia, zobaczenia, ale nie każdy musi o tym wiedzieć, przykład, na przykład tak jak ja. Tak więc dzięki jeszcze raz Niju i trzymajcie się i chyba na razie to będzie koniec, jeżeli chodzi o Let's Play z G T A trzy, bo nic więcej nie ma. Tak więc czekam. To wszystko zależy od Was, czy jeszcze jakiś odcinek na sto dziesięć procent nagramy. Trzymajcie się, hej.